Hej, z tej strony Boa Kociciel i dzisiaj, znowu robimy drugą część tego, co robiliśmy z Szymonem na ostatnim odcinku, czyli ze Skyblocka. Znowu, tak, w sensie pas mi się odłączył i trochę bałem się, że mi się nagrywka od nowa stegowała, bo ostatnio tak miałem, że mi się rozłączył i kurde nagrywka mi się nie stegowała, więc...
Nagrywamy to drugi raz. I dzisiaj nie nagrało z Dominikiem.
No więc troszeczkę zrobiliśmy, ale od razu mówię, pozbieraliśmy trochę rubinów i tutaj sobie te ławeczki i te śmietniki porobiliśmy, nic ciekawego.
A więc nagrywamy to drugi raz.
Ale tak naprawdę nic ciekawego nie ominęliście. O ile w ogóle tutaj coś jest ciekawe, nie?
No nie, nic.
Dla was, widzowie.
Jesteśmy kociarzami, bo to jest Maxwell i ta muzyczka. Tu, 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 tu.
Dobra, nie śpiewaj już. Dobra, nie śpiewaj już, okej? Proszę cię, nie, już nie, już nie.
Du, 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 du.
Pozdrawiam osoby, które oglądają to na słuchawkach.
I radzę je jak najszybciej wyłączyć, nie? Bo
Nie, nie wyłączacie mi odcinka, błagam, ja potrzebuję wyświetlenia, widzowie. Nie, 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 nie!
chodzi mi o słuchawki.
A.
Bo to zagraża waszym uszom i w ogóle waszemu zdrowiu, więc...
Dobra, idę te diamenty sprzedać.
Teraz ja robię farmię.
Cała farmia, idę sprzedać moje ruby i idę coś kupić. Bo raczej mi się uda coś kupić. Czy... Chwila, ty kupiłeś tamte coś? Za 3000? Nie, nie kupiłeś. Ja mi brakuje 250 kasy, to ja sobie staję elegancko.
Ja będę szedł to teraz kupić. Ej, idę to teraz kupić, więc już.
Nie, ja to pierwszy kupię, ja to pierwszy kupię, ja to pierwszy zrobię. Ja to pierwszy zrobię. Szybciej! No kurde. Pierwszy będę, no. Aha.
Nie!
Pierwszy!
Kurde! Ty to kupiłeś. Ale za to ja kupię garaż.
<laughs> A kurde.
I wall.
I następny wall!
I kolejny wall.
I jeszcze na steanie!
I następny wall.
<laughs>
Ja idę robić farmić, wywalaj. Wywalaj na diamenty.
Nie, ja farmię. Ja farmię.
Ty farm te dwa, ja farmię tego jednego.
No to se farm. Chyba mam 12 tych rubinów. Idę sprawdzić, czy coś można kupić za 12.
Ej, jak chcecie mi coś doradzić, widzowie, że ja coś na przykład źle robię, to piszcie w komentarzach, ja zawsze czytam.
No, ja czytam, bo to w sumie trochę nie ma jak. Tak czy siak.
Ja czytam komentarze.
W sensie i tak w sensie my to skończymy pewnie, zanim oni to napiszą, nie? Jednak, bo no. Chyba we pierwszym odcinku to napiszą, ale i tak kurde odczytamy to później, bo nagrywamy to od razu po pierwszej części. Więc no.
Możecie to w pierwszym i drugim napisać. Ej, w ogóle ja nie mam głowy.
Dobra, to ja idę pofarmić diamenty.
Ja jestem smokiem, nie? Ja nie mam głowy. Patrz.
Już widzowie, według mnie bardziej opłaca się chyba farmić ten, tam w tym miejscu takim jednym, a nie...
Zobacz.
O chwila, mogę jeszcze jednego diamenta?
Ej, ale zobacz, jestem dinozaurem, ja nie mam głowy.
O. Ja cię nie widzę. Idę ten sprzedać mojego jednego rubina za 50 tych dolarów. Wyobraźcie sobie, widzowie, że w 30 sekund zbieracie około 15 rubinów po 30 dolarów. Pewnie wy byście byli bogaci. To by było super, co nie?
Ej, ja mam 30 rubinów, idę sobie kupić 1500.
No to kup i kup sobie ten, od razu może rów. Dobra, to ja idę farmić rubiny i będę zbierał na bridge'a.
No tak, ja kupuję rufa.
Idę zbierać na bridge'a, bo mam 600 tylko kasy, a bridge kosztuje 5000, więc ja zbieram na bridge'a. Więc proszę nie wchodzić do moich rubinów.
No, mamy rufa. O! Luxury car! Luksusowe auto będzie jakieś.
A za ile? Ja farmię rubiny jakby co.
Jest to za 2500 chyba.
Ja farmię rubiny, więc jak coś, to mogę farmić jedynie diamenty, nie?
Tak, 2500.
No to ty, no to słuchaj, ty kupisz te auto, a ja kupię ten most.
No dobra, tylko ja muszę teraz dużo tych diamentów nafarmić, bo rubi nie mogę, bo ty tam poszłaś.
No to, ale ja ci bardziej opłacam stać w tym tool miejscu, bo tam na sekundę dostajesz 10 golda, nie?
Ale tutaj jak wykopię 10, to mam od razu 100.
No nie wiem, według mnie się to bardziej tamto opłaca. Ja mam, dobra, ja zbieram 50 rubinów, nie, w sumie więcej będę potrzebował, biorąc pod uwagę, że 10 rubinów to 500 kasy, to 50 to będzie 2500, a jako że mam 1200 to będzie... Dobra, to potrzebuję tak, no tak według moich obliczeń tak 75 i już pójdę, nie? Bo jeszcze automatycznie mi się te inne farmią, nie? Więc no. Kiedy 75 rubinów i lecę.
To ja mam 40 diamentów. Idę sobie je farmię.
Czyli mogę w sobie ten 400 chyba kasy.
Tak, 400 dokładnie. Rubiny by było łatwiej. Ale dobra, idę craftować bloki, czyli stać w tym.
No teraz będzie już mógł iść po rubiny, bo ja tutaj tylko jeszcze 5 rubinów zbiorę i lecę, nie?
Tylko daj mi jeszcze tutaj trochę zebrać. Dobra, to ja lecę.
To idź.
Mam równo 75 widzowie rubinów, więc zobaczymy. Ej, nie, ja chcę 100 uzbierać, bo chcę na raz sprzedać wszystko. Weź idź. Daj mi trochę rubinów wyfarmić, co? Mogę ja?
No ale ja teraz farmię.
No to poczekaj. To ty weź ten jeden, a ja wezmę te tamte dwa, bo chcę sobie 100 wyfarmić. No.
100?
No.
No chyba nie.
No to ja mam 75. No to kurde chłopie, niedługo. A ja już mam prawie widzowie 100, więc ten. Zaraz idziemy.
Napiszcie w komentarzach, czy to graliście.
No. W sensie, no bardzo możliwe, że... No się, wydaje mi się, że możliwe, bo jak włączałem ten tryb, to widziałem, że 20 tysięcy osób w to gra, nie? A to troszeczkę jest.
No trochę to osób właśnie jest, widzę.
Chwilę właśnie, muszę najpierw rubiny sprzedać swoje. 5000! O kurde, panie. Mam 7000 golda, tak by ty wy, nie?
Aż? O kurde.
I ma... Portal jest. Dobra, to ty kup, o, czekaj, to ja kupię te luksusowe auto i idziemy do portalu. Ok?
Dobra, to chwilę, to ja wykopię ostatnie dwa rubiny, selnę se i idę. Selnę.
Ok.
Teraz to selnąć.
Ja zaraz pójdę kupić te luxury car.
Selujemy.
Gdzie tu ty kup...
Ja mogę Luxury Cara.
A, dobra.
Kupuję Luxury Car.
To kup.
O, Lambo.
O kurde, panie.
Patrzaj, patrzaj.
To... No to chyba... No. O kurde, nieźle, nieźle. Dobra, to dawaj, chodź do portalu.
Idealnie.
Lecimy do portalu, widzowie.
Idealnie na mój rozmiar.
<laughs> Okej.
XXL auto.
O, i to jest jakby tak od początku, można powiedzieć, bo tak...
Jesteśmy na górze. Wow.
By rocket pat... Co? Do.
No to idziemy se ładować w tym świecie.
No właśnie. Idziemy po rubiny.
Najpierw trzeba sobie to selować i tak dalej.
No, trochę... Ty idziesz po rubiny, czy ja iść?
To ja idę.
Dobra, dobra. Bo ja mam... No, zaraz 2000 golda. To ja sobie będę w tym stał.
Ja już mam 2000.
No okej, to ty idź zbierać rubiny, sobie to kupię, w sensie, że uzbieram sobie kasę i kupię od razu po tobie. Tak.
<clears throat> Napiszcie widzowie w komentarzu, czy według was bardziej opłaca się stać w tym, co ja stoję w tym Craft Blocks, czy bardziej według was opłaca się farmić diamenty. Nie, rubiny, diamenty. Bo według mnie w tym się bardziej opłaca. Napiszcie w komentarzu.
Nie właśnie, bo rubiny jak zrobisz 100, to masz 5000, więc no.
Ale mi chodzi o diamenty.
A diamenty, no to jasne, że tak od diamentów.
Bo w tym Craft Blocks dostaje się na sekundę 10 chyba właśnie dolarków.
Tak, 10 złych.
No i to się bardziej chyba opłaca niż diamenty.
Ja już mam 50 prawie rubinów, więc mam już prawie połowę.
A ile masz golda?
Ja golda mam 4000 prawie.
No to idź sprzedać rubiny i kup to, bo to 5000 kosztuje.
Ja zaraz będę miał 10 tysięcy, więc chwilę.
Ojoj. Sobie tutaj farmię w tym item, Craft Blocks, przepraszam.
Jeszcze potrzebuję 30 rubinów i będę miał kurde ten.
To jest najlepszy gaming, nie?
100 tysięcy.
Kurde, stoisz w miejscu. Uuu, dobra, stoję w tym. Dostałeś tą kasę. W ogóle ja to widzę, że na początku dla nas 200 kasy to było dużo, a teraz dla nas dużo to jest 5000. Co nie?
No.
I na przykład, gdybyśmy na początku już mieli takie rubiny po 50, to byśmy, kurde, mieli takie, o kurde, ale łatwo, nie?
Jeszcze 20 hajsa.
No, ja mam ogólnie 4150, więc
10 rubinów i będę miał 5000, jak chcę to celne.
okej. Ja sobie teraz uzbieram, no przepraszam, teraz sobie tutaj uzbieram 5000 na następne rzeczy. Bo tam jest ten, Buy Rocket, ten, part 1.
Part 1. Part 1.
No więc ciekawie.
Czyli będzie więcej partów.
No tak. Więc pewnie będzie albo będą dwa party, albo będzie 3, albo na przykład będzie 13. To też jest bardzo możliwe. To ja od razu zbieram golda na następne, jak będą.
Ej, ja w sumie nie zauważyłem, a ja mam już 110 rubinów.
Co?
No, 110 rubinów.
To sprzedaj to, a ja idę za tobą. No ja też już mam.
5000, 5000 i teraz ty. Dobra, mam 10 tysięcy hajsa.
No, okej. Ja mam też 5000.
Chodź.
Więc idziemy. Nasze smoczki. Uw, uw, baka, baka, maka, paka. Jem banana. Bajrakert part 2 i Bajrakert part 3. Oj, oj. Oh no.
Ja tu poczekam, bo jeszcze 200 hajsa potrzebuję.
O, to okej.
I się to kupię. I będziemy mogli lecieć.
Dobra, to czekamy.
Jeszcze 100 hajsa.
Ciekawe, ciekawe, czy będziemy mogli gdzieś polecieć, bo widziałem na początku, że są dwa ten.
Właśnie na pewno.
Jest świat, jest world number 1 i world number 2, więc ciekawe.
Tu. Na pewno tam polecimy. I będą te Rainbow Crystal albo Moon Money.
No pewnie ta, raczej Moon Money pierwsza, tak mi się zdaje. No ta, przecież rakietą lecimy na księżyc i będą mieli ten, kasę.
I pewnie Rainbow Crystal też będzie.
Co ty zrobiłeś?
Ja wyszłem to sobie po farmie jeszcze trochę posiedzę w tym craft bloku i no.
Ale to kup za te 5000 te rocket.
W sumie to ja już mam 5000.
No to kup to szybko, bo pewnie będziemy mogli polecieć na księżyc i będą tam Moon Money, nie? Bo właśnie to pewnie będą takie inne, inna kasa.
No. Ej, Rocket League mi się już nawet zrobił. Mam 3/4, połowa połowy.
Okej. To dawaj, kupuj.
Jeszcze po 4.
Dobra, to ja... Kto idzie zbierać rubiny, ja czy ty?
Ja to zrobię szybciej. Bo sobie zbieram 100 tych rubinów i tyle.
Ale a mogę ja, bo ja mam 700 już kasy, please. Mogę ja?
700? No dobra.
Dobra, to ja będę.
A ja posiedzę w craft.
No, ty ten, jakby będziesz ten, ty będziesz miał taką kasę, która po prostu będzie jak będzie jeszcze na przykład jakieś party inne, nie? A jakby jeszcze będzie jeszcze coś do kupienia.
No.
No więc no. Ja już mam osobiście ten 15 rubinków, więc no. No trzeba 100 nazbierać około.
A ja mam już 1000, ja mam już 1000 złotych.
Ojoj.
Co masz 15 rubinków, ja 1000 złotych. Czyli to tak działa.
Ojoj. Ojoj, tutaj. Widzowie, zbieramy rubiny i to dużo rubinów zbieramy. Niedługo mi się, widzowie, uda. Halo Szymon, ty żyjesz?
Żyję.
No to dobrze.
Ej, jeśli też kochacie koty, to słuchajcie razem z nami.
W ogóle jeśli to będzie jeszcze dużo dłuższy ten skyblock, o, to robimy chyba part 3, nie? <laughs> Weź. Boże. Du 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 du. Dobra, widzowie, idę kupić.
Trwa 10 godzin, to jest dopiero minuta.
Dobra, nie, dobra, wyłącz, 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 bo zagłusza wszystko.
Jeszcze 9 godzin. Jeszcze 9 godzin to słuchamy.
Dobra, dobra, wyłącz, wyłącz, wyłącz. Ja już ten, chwila, rubiny sprzedam i lecę ten.
Dobra, ja mam 2000.
Ja mam 5200. Módlmy się, żeby nie było następnego parta. Ta rakieta już jest prawie zrobiona, nie? To co tam niby ma być jeszcze?
Dawaj. Musi być jeszcze czerwony czubek.
No pewnie ta. Aha, serio? No serio, ile? F5. Buy Rocket Final Part.
Final part!
Final!
Final part!
No dobra, to ty idź zbierać rubina sobie w tym item, coś tam postoję. Albo ja będę, albo no nie wiem, no to po prostu postoję.
Craft. Ja idę rubiny.
No dobra, to no tak.
Ty craftować bloki.
No dobra. Widzowie, stoimy i patrzymy się na Maxulkata i na skrzynkę, w której był ten opiękny smoczek.
Maxel Cat. Tu, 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 tu.
Jeśli nie widzieliście tego smoczka i zastanawiacie się, czemu on tu jest, to wbicie na ostatni odcinek. Bo na ostatnim odcinku to było.
Nie szkoda, że tej rakiety jest jeszcze final part, nie?
No.
Bo trzeba trochę zbierać.
No. Czyli było jakby 5 partów. Ile masz rubinów?
Ja mam już 20 rubinów.
Dobra, czyli 20 razy 50 to będzie... Chwila, to 20 razy 50 to będzie 1000. A kasę tak ogólnie to ile masz?
Kasę ogólnie to mam 3000.
No to uzbieraj jeszcze te... To uzbieraj jeszcze 20... No a teraz ile masz rubinów?
Teraz mam już 35.
No to chodź, to sprzedaj jej chodź już, bo będziesz mógł. Sprzedaj jej, ja już idę.
Celujemy. Jeszcze 200 kasy, ale to mi się zrobi.
To idź do item, to idź do item, znaczy do tego Craft Blocks, albo dobra.
To mi się zrobi szybciutko, bo jeszcze... Albo dobra, to ja sobie ten, tam postoję, a ty na mnie czekaj już w portalu.
Ale nie no, to sobie już by się zrobiło. To szybko idź tam, chwilę postój. I masz już?
Bo jeszcze 100 zł potrzebuję.
To chodź już, chodź już, uzbiera ci się.
No to idę. Mam 5000, uuu.
No to idziemy, widzowie.
Furą do ciebie jadę, furą do ciebie jadę.
Kończymy rakietę, kończymy rakietę.
Szkoda, że tymi furami się nie da jeździć. Uuu.
O, the rocket is ready, hop on it!
Wygale, enter!
Enter! O kurde, jaka animacja fajna. Co nie?
Ja żadnej animacji nie widzę.
No bo ty chyba pierwszy, bo ty będziesz musiał później. O, ja latam. Widać jakby.
A ty O, enter!
Ja jestem w kosmosie! W kosmosie jestem i tam coś tu money,
Ej, ale fajna animacja faktycznie.
tamtej kasy nie potrzebujemy już. Tamta kasa gdzieś już. Tamtej kasy nie potrzebujemy. To chyba, widzowie, będzie part 3. <laughs>
I zostawiła nam się nasza mapa. Jesteśmy w kosmosie. Będzie part 3.
Dobra, to no, lecimy.
Teraz robimy mój moneja.
Ale widzowie, a będzie coś jeszcze?
Będzie, bo jeszcze Rainbow Crystal.
No Jezus. No to widzowie, robimy to do końca i nagrywamy 5 partów. Jasne?
Part 3 pewnie.
No, a, wiesz, ale ja widziałam też, że będzie, ale ja też widziałam, że będzie World, Aha, ja...
A nie widać mapy. Kurde, patrol. Nara! Ty! Ej, to jest grawitacja! To jest grawitacja mocna.
Serio? Faktycznie, jest grawitacja taka. Dobra, to kupię. Buy drill.
Wyżej skaczę.
Opa! I to nam robi drill. Ale fajnie. Czyli tak...
Drillowiec!
O, buy hole.
Drillowiec!
Poczekaj, to ja kupię zaraz hole.
Ol, to ja kupuję pola.
To kup hole. A, następny...
Oj, Arkadik!
O, to zaraz to wezmę.
To ja będę tu siedział i ja pójdę na obiad, nie?
A ty idziesz na obiad zaraz?
Arkadik. Nie wiem.
O, Afdig.
Arkadik.
O, i po jeden na sekundę.
1 na sekundę.
Fajnie, fajnie. W miarę fajnie. I następny drill za 100. A ile masz kasy?
No to ja tu siedzę, ja tu siedzę. Ja nie wychodzę.
Ja też tutaj siedzę. A ile masz kasy?
Ja mam już 50, 59.
<laughs> Halo, co ty robisz? Przepraszam bardzo, co to za nielegalne jedzenie mikrofonów? Wiesz o tym, że tak nie wolno.
Dobry mikrofon.
<laughs> Mniam. Dobra, możesz już kupić?
Miau.
Możesz już kupić?
Mniam.
Ej, możesz je już kupić?
Połknąłem, słychać mnie?
Co?
Połknąłem mikrofon, słychać mnie?
No to fajnie, to kup tego drilla. Buy floor, to zaraz to kupię. Kupię floor. Buy floor, buy drill. To ja zbieram na floora, ty na drilla zbieraj.
Ej, patrz, tam jest kolejna skrzynia, tam jest ziemia. A tu jest meteoryk.
No tak, właśnie to jest chyba ziemia, z której przylecieliśmy.
Lecę do ziemi! Ej, dolecę do skrzyni? Ej, do skrzyni można prawie dolecieć.
Mówisz?
Jakbyśmy zrobili trochę florów, trochę bliżej, to nie musimy dochodzić.
Ale wiesz co? Wiesz co? Powiedz ci coś. Ej, słuchaj, ty zbieraj na drilla za 150, a ja na floor, okej?
Co? Ej, to zróbmy po prostu kilka, trochę drogi tam do przodu, do tej skrzyni i będzie można doskoczyć po prostu.
No nie wiem, chociaż mi się wydaje, że niedługo będziemy musieli zrobić buy ten, znaczy part 3, nawet więcej, bo widziałem, że jest world ten, nawet World 2, więc no. Jeszcze chwilkę sobie tutaj pogramy i włączę odcinek i no.
No, to jest World 2, to jest World 2.
A właśnie, w sensie możliwe, ale na pewno part.
Patrz, wchodzę i to jest World 2. Weszłem do World 2 i to jest World 2.
No okej. Dobra, to kup. Znaczy dobra, no to tak czy siak, widzowie. Zrobiliśmy trochę, więc włączamy i nagrywam następny odcinek. No, pa pa! Szymon, pożegnaj się.
Nara!
Nara!